Rok 2024 był rokiem pełnym wyzwań. Dla wielu osób związanych z rolnictwem, rolników, dealerów, a także dla nas, producentów maszyn rolniczych, każdy dzień wymagał nie tylko wysiłku, ale i wytrwałości. Wiemy, że dla wielu z Was ten rok nie należał do najłatwiejszych, ale mimo wszystko to właśnie w takich chwilach jesteśmy w stanie dostrzec prawdziwą wartość współpracy. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim, którzy byli z nami przez ten trudny rok. Naszym klientom, partnerom, subskrybentom. Wasze zaangażowanie, czy to poprzez odwiedziny na blogu, interakcje na social mediach, czy wasze opinie, sprawia, że codziennie chcemy się rozwijać. To, co nas motywuje, to wasza chęć dzielenia się uwagami, doświadczeniami i wsparciem. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam odpoczynku w gronie bliskich oraz chwil pełnych radości i spokoju. I niech nadchodzący rok będzie pełen pozytywnych zmian, zarówno w Waszym życiu zawodowym, jak i prywatnym.